Cześć wszystkim, mam nadzieję, że to będzie dla Was udany dzień i dziś jestem tutaj, żeby opowiedzieć Wam trochę o mojej najnowszej książce Nela na wyspie Kangura. Więc tak, ta książka jest napisana, to jest taka trochę książka o ratowaniu zwierząt, znaczy trochę. Chodzi o to, że tutaj opisałam i przygody z Australii, i coś o pierwszej pomocy dla zwierząt, też o samej misji. Ja tam pojechałam tuż po tych wielkich pożarach, które tam nastąpiły niestety i ratowałam zwierzęta nie z samego pożaru, ale które przeżyły na terenach spalonych, gdzie dookoła nie ma już żadnego jedzenia i stamtąd je przewoziliśmy do weterynarza zazwyczaj albo na tereny, które są bardziej zalesione. Więc tak, możemy zaczynać. No, tytuł to jest Nela na wyspie Kangura. Na okładce widzicie koalę, czyli takie chyba zwierzę najbardziej rozpoznawalne dla Australii razem z kangurem. No i tak, opowiem Wam może o miejscu, które tak naprawdę było spalone, bo ja pojechałam na wyspę Kangura, czyli o tutaj. To jest taka mała wysepka pod Australią. I tu Wam pokażę zaraz mapę. To jest kawałek mapy wyspy Kangura. Praktycznie połowa tej wyspy jest spalona, więc ta część bardziej zalesiona niestety spłonęła. W Australii można spotkać różne zwierzęta, jak na przykład oczywiście wiecie pewnie koale, kangury. Jest tam dużo gatunków kangurów. Są na przykład walabie i są kangury rude, czyli to są te kangury, o których się zazwyczaj myśli, jak się myśli o kangurze, to zazwyczaj właśnie je sobie wyobrażamy. To są te największe kangury, które są rude, ale samice są mniej rude, są bardziej takie niebieskawo-szare i dlatego są nazywane niebieskimi lotniczkami, przez to, że są właśnie mniejsze i jak biegną, to wydaje się, jakby taką smugę niebieską zostawiały, oczywiście jak bardzo szybko biegną, więc dlatego tak się nazywają, a samce są większe od nich i rude. W tej książce też opowiadam na przykład o przygodzie, gdzie poszukiwałam kangurów, ale w miejscu, gdzie byśmy się ich pewnie nie spodziewali, czyli w takim miejscu, na plaży.
I dowiecie się pewnie, jeżeli przeczytacie książkę, czy one tam chodzą na tą plażę, czy nie. Ale zdradzę Wam tyle, że znalazłam ślady kangura na piasku. Tutaj macie je pokazane, więc będziecie mogli spróbować odbić swoje ręce mniej więcej w takim kształcie, jak są te ślady. Ale co jest najśmieszniejsze w tych śladach, tutaj Wam jeszcze pokażę, tu lepiej widać. Tak wyglądają tutaj. I co jest najśmieszniejsze, że widać tam raz, dwa, trzy, cztery, pięć kończyn. Ale czemu pięć? Bo przecież kangury mają nogi, tak jak my, no i jeszcze na łapkach się opierają, więc powinno być cztery. Co jest tą czwartą? Znaczy piątą. Co jest tą piątą? Tą piątą jest ogon. Poruszają się w bardzo śmieszny sposób, czyli wyobraźcie sobie, że taki kangur stoi i on stoi na przednich łapkach, na tylnych i ogonem. A potem jak rusza się do przodu, to podnosi tylne łapy, trzyma się na przednich i na ogonie, przesuwa je do przodu. No i tak się właśnie przemieszcza. To jest taki jego chód, czyli jak chodzi, tak się porusza, a no jak biegnie, to skacze. Tutaj macie moje zdjęcia, jak poluję na te kangury, znaczy nie poluję, ale chcę je po prostu zobaczyć. Tam były takie wielkie wydmy, co mi się trochę kojarzyło z Argentyną, bo w Argentynie to jest zupełnie, zupełnie inny kontynent, to jest Ameryka Południowa, inna część świata, ale w Argentynie na plaży też właśnie były takie wielkie góry, góry piachu. I chodziłam po nich nie po to, żeby zobaczyć kangury, tylko po to, żeby zobaczyć słonie morskie. I trochę się wtedy bałam, bo szłam po takiej wydmie. Tak naprawdę to nie była wydma, tylko kawałek takiej skarpy, gdzie było bardzo dużo piachu tutaj i to było bardzo strome. Ja szłam tak tutaj, a słonie morskie były tu i to były samce, czyli takie bardzo duże foki z takimi nosami śmiesznymi, dlatego się nazywają słonie morskie. I tam było kilka samców, był jeden samiec alfa. Było to widać od razu, który to samiec alfa, po tym, że jest naprawdę ogromny i bardzo wrogo wyglądał. One mają takie złe spojrzenia. Więc to jest taka przygoda nie z tej książki, no ale przypomina mi się właśnie ta przygoda patrząc na te zdjęcia.
Możecie też zobaczyć przygodę z delfinami. Ja tutaj nie będę z nimi pływała, chociaż bym chciała, ale za to ktoś je spotka w wodzie. To był taki surfer, który po prostu sobie surfował normalny dzień i nagle podpłynęły do niego delfiny. To musiało być naprawdę coś niesamowitego. Takie przeżycie. Sama bym tak chciała, tylko że ja nie surfuję, nie umiem. Ale po prostu bym chciała tak spotkać delfiny, tak po prostu pływając. Więc tak, co jeszcze? No i oczywiście będziecie tu mieli przygody o ratowaniu zwierząt właśnie z tych spalonych obszarów. Tutaj macie ratowanie kolczatki. Jeżeli już przeszliśmy do tego tematu, to kolczatka to bardzo śmieszne zwierzę, tak wygląda. Jest dokładnie tej wielkości, może nie, tak naprawdę większa trochę, mniej więcej taka, większa od naszego polskiego jeża i podobna całkiem do niego, tylko że ma grubsze kolce, większe i nie ma normalnego takiego pyszczka jak nasz jeż, tylko ma taki dzióbek, co wygląda, jakby była mieszanką jeża i mrówkojada na przykład. Więc to jest bardzo śmieszne zwierzę. I to jest nie takie zwykłe zwierzę, bo teraz sobie myślicie, że to jest pewnie ssak. I macie rację. To jest ssak, ale niezwykły. To jest ssak jajorodny, czyli jest ssakiem, a znosi jajka i z jajek się wykluwają właśnie małe. I to jest jeden z dwóch jedynych stekowców na świecie, bo tak się właśnie to nazywa, stekowiec, czyli jajorodny ssak, a drugi to jest właśnie dziobak. Dziobak, chyba większość z Was zna bardziej dziobaka niż kolczatkę. Dziobak, no, wygląda jak bóbr pomieszany z kaczką, bo ma tutaj ciało bobra, a tutaj takie stopy trochę jak kaczka i dziób <laughs> oczywiście jak kaczka. Ale co jest ciekawe, one, samce, mają tu na piętach z tyłu kolec jadowy z bardzo, bardzo silnym jadem. To jest jeden z najmocniejszych jadów na świecie, tak naprawdę, znaczy z najbardziej bolesnych. Jest niesamowicie bolesny. I one tego używają prawdopodobnie, naukowcy nie są do końca zgodni, do czego one tego używają, ale większość z nich jest zgodnych, że do walk pomiędzy samcem a drugim samcem. Więc no, tak wygląda nasz dziobak. One są naprawdę bardzo słodkie, żyją głównie w wodzie, no ale oczywiście oddychają powietrzem. I budują sobie nory. Co jeszcze? Czasami wychodzą na brzeg gdzieś dalej, ale rzadziej. Zazwyczaj buszują pod wodą i wyjadają różne, na przykład krewetki, Takie mniejsze stworzenia. No, więc to są jedyne dwa stekowce na świecie. Taki fajny fakt. Kolczatek jest naprawdę bardzo dużo w Australii. Na wyspie Kangura widziałam ich bardzo dużo. Nie każde potrzebowały pomocy, niektóre po prostu przenosiłam z drogi, bo niestety często wychodzą na sam środek drogi, żeby sobie przejść na drugą stronę. A te zwierzęta nie biegają, są naprawdę bardzo powolne. A tam samochody nie za bardzo się zatrzymują, niestety. Więc za każdym razem, jak widziałam kolczatkę, to wychodziłam, przenosiłam ją za pomocą takiego specjalnego ręczniczka, powiedzmy. To jest ten ręczniczek, ten tu, taki różowy. No i brałam ją delikatnie i przenosiłam tam, gdzie chciała przejść. Więc no. W tej książce też opowiadam o ratowaniu takiej pierwszej pomocy dla zwierząt, bo wtedy właśnie uświadomiłam sobie, jak ważne jest to, żeby znać pierwszą pomoc dla zwierząt, bo większość z Was teraz mnie słuchacie i pewnie większość z Was ma jakieś zwierzę w domu. Nawet jeżeli to jest chomik, to jest też naprawdę ważna część rodziny taki chomik. Albo większe zwierzę jak królik, pies, kot. Bo trzeba wiedzieć, jak się nimi dokładnie zajmować, bo nigdy nie wiadomo niestety, co się stanie. Możecie być z psem na dworze, na spacerze, w lato może być bardzo gorąco i nagle zemdleje. I większość ludzi niestety nie wie, co wtedy zrobić, jak pomóc takiemu zwierzakowi. Dlatego bardzo jest ważne, żeby wiedzieć, jak udzielać pierwszej pomocy. Tutaj opowiadam o tym w książce i nawet stworzyłam nowy dzień w kalendarzu. Jest już drugiego, czyli dzień po tym dniu, czyli Dniu Dziecka, więc jak to dzisiaj oglądacie w Dzień Dziecka, jutro będzie obchodzony właśnie Dzień Pierwszej Pomocy dla Zwierząt, który stworzyłam. Możecie wejść na moją stronę fundacjaneli.org, a sama fundacja nazywa się The Adventure Starts Here Foundation. I tam jest napisane, jak udzielać pierwszej pomocy dla zwierząt. Można tam zobaczyć film, który niedawno nagrałam u weterynarza doktora Dziwaka, który opowiada mi, jak udzielać pierwszej pomocy i w łatwy sposób to tłumaczy, więc to jest bardzo fajne. I oczywiście tam będziecie mogli zobaczyć kilka interesujących zwierząt, które dosyć rzadko się widuje. To nie są zwykłe zwierzęta domowe, więc na pewno będzie Wam się podobało, a ten film może Wam się kiedyś przydać. Miejmy nadzieję, że się nie przyda, ale i tak na wszelki wypadek warto mieć większą wiedzę. Więc no, to jest naprawdę bardzo fajna książka, całkiem fajnie mi się udała. Mam nadzieję, że Was zainteresuje, jeżeli ją przeczytacie. No i możecie oglądać moje przygody na TVP ABC. Pa, pa!